Krocznej, dobij się, zbij się. Dopiero jak będziesz gotowy, palec na spuście.
Witam Cię wszystkich bardzo serdecznie. Jestem na terenie strzelnicy Desert Eagle, tu u nas w Gorzowie, a w zasadzie nie mówię dzisiaj witam, dzisiaj mówię szalom. Dlaczego mówię dzisiaj szalom? A to dlatego dzisiaj mówię szalom. No proszę zobaczyć, jaki piękny Uzi. Tak, to jest broń kultowa, to jest broń, którą wszyscy producenci w Stanach Zjednoczonych, no tam, <laughs> no, kto wie, na jakim filmie gangsterskim ktoś nie strzela z kałacha albo z Uzi. Jest opcja, albo strzela z kałacha, albo strzela z Uzi. I to jest właśnie ta broń, ale oczywiście nas jak najbardziej interesuje historia tej broni, gdyż w sprawach technicznych to ja jestem taki średnio, średnio oczywiście wspomnę, ale technika to nie jest mój konik. Mój konik to jest historia tej broni. O, historia tej broni jest równie niesamowita. A więc państwo Izrael, które powstało zaraz po II wojnie światowej, już od samego początku w zasadzie było zmuszone do toczenia swoich walk o to, żeby w ogóle mogło istnieć. I tak, najpierw wspierali ich Ruscy, wysłali do Izraela od groma różnego rodzaju sprzętu, takiego poniemieckiego, jakieś mausery, Sturmgewehr nawet wysłali dosyć sporo. Wszystkie magazyny, które odziedziczyli po trzeciej Rzeszy, opustoszyli i wysłali do Izraela. Po co wysłali Ruscy to wszystko do Izraela? Ano po to, bo liczyli na to, że Izrael, kiedy odzyska już taką, ugruntuje swoją niepodległość, będzie państwem komunistycznym. Zawiedli się, zawiedli się na całe szczęście. Gdy tylko walki w Izraelu ustały, te pierwsze takie, Żydzi pozbyli się ekstremy, zarówno z prawej, jak i z lewej strony ruskich. To strasznie, ale to strasznie ubodło i zaprzestali dozbrajać państwo Izrael. Państwo Izrael, takie raczkujące, kupiło jeszcze oczywiście FNL, czyli belgijskie broń, czyli takie ramię wolności tak zwane, ale to było wszystko dla nich za mało. Oni chcieli pokazać, że potrafią produkować broń i to taką broń, na której można by zarobić. Pamiętamy, to są przecież Żydzi. No i na szczęście w to wszystko wmieszał się pewien niemiecki Żyd. Zaraz o nim opowiem.
A więc tak, mówimy tutaj o pewnym niesamowitym konstruktorze broni. Tak, on stworzył tą cudowną broń. Facet nazywał się Gotthard Glas. Urodził się w latach 20. w Niemczech, także w rodzinie niemieckich Żydów i tak się na szczęście im ułożyło. A ten Gotthard Glas, jak wszyscy ci <laughs> tacy konstruktorzy broni, jako dziecko miał zajawkę na broń. Oczywiście gdzieś tam dziadkowi ze ściany zwinął strzelbę, strzelbę upiłował, zrobił z tej strzelby obrzyna, wystrzelił z tej strzelby, strzelba wybuchła mu w twarz, został poparzony. To normalne, to jest standard u takich dobrych rusznikarzy, u konstruktorów broni. Tak miał Colt, tak miał Browning i tak miał również ten Glass. No i teraz tak, na szczęście pochodził z rodziny żydowskiej, rodzina wyczaiła sprawę i w 1936 wyemigrowała z Niemiec do Palestyny. Wyemigrowała z Niemiec do Palestyny. Mały Glass uczył się tam w szkole w jakimś kibucu, podiwanił jakąś broń, podpierniczył nauczycielowi i tą broń, dokonywał przeróbki. Nauczyciel odkrył sprawę, spienił się na ryju i zabronili młodemu Glassowi zbliżać się do broni. W ogóle zakaz zbliżania się do jakiejkolwiek broni palnej. No i co on zrobił? Co on zrobił? Zmajstrował automatyczną kuszę. <laughs> Tak, zmajstrował się automatyczną kuszę. Następnie, jak już troszeczkę podrósł, większy się zrobił, no to wstąpił do organizacji żydowskiej, takiej paramilitarnej, takiej partyzantki wręcz. Został nakryty, złapany, zamknięty do pudła i w tym pudle, proszę sobie wyobrazić, Brytyjczycy pozwolili mu skończyć kurs jakiejś mechaniki precyzyjnej, konstrukcji i tak dalej. No tak, Anglicy to czasami potrafią na siebie nakręcić bat. Zrobił ten kurs i to dla państwa Izrael było strzałem w dziesiątkę. To było udane. <laughs> Jemu to się na pewno przydało i zaraz opowiem dalsze losy. Młode państwo Izrael potrzebowało broni. No, potrzebowało broni. Dlaczego potrzebowało lekkiej broni, lżejszej niż pepeszka? Pepeszka razem z tą taką kolbą drewnianą, raz, że była nieporęczna, wielka. Podobnie było z Thompsonami na przykład, a steny były badziewiaste bardzo. Te pistolety maszynowe drugowojenne były za ciężkie, za toporne albo za drogie w produkcji. Dlatego postanowili Zaprojektować broń lekką. Broń lekką jaką? Taką, żeby mógł to obsługiwać każdy. Żeby to mógł, bo wiadomo, tam idą do boju wszyscy. Tam idą do boju największe suchoklatesy. Nie ma na to siły. Każdy jest powoływany pod broń. Każdy mężczyzna i również kobieta. A kobieta, no niestety, kobieta jest troszeczkę inaczej zbudowana i zdarzają takie się herod baby, nie? Ale w większości to jednak raczej nie. Dla nich potrzebna jest broń delikatniejsza. Dla nich broń potrzebna jest taka, która jest dobrze wyważona i można z niej walić z jednej ręki, nie? Bo glas. A właściwie w zasadzie już dużo ludzi pewno się zastanawia, dlaczego mówię <laughs> glas, dlaczego nie mówię Uzi. No tak, no zapomniałem. Ta rodzina Glasów, jak przeniosła się do Palestyny, to się przechrzciła, gdyż te nazwiska, te imiona niemieckie nie za bardzo im pasowały. One były tak na nich jakby wymuszone. I od razu, jak tylko stanęli na terytorium Ziemi Świętej, przechrzcili się na Galów. Gal. Uziel Gal. Tak się zaczął nazywać nasz bohater w roku 1936, kiedy wyemigrował już do Palestyny i dlatego kojarzymy Uzi od jego imienia. Tylko Kałasznikow jest słynniejszy. <laughs> Ach, co to za piękna giwera. Już opowiadam dalej. No i postanowiono zrobić, no, armia wysłała zamówienie na broń. Ma być lekka, poręczna, niezawodna, tania w produkcji. No i musi z tego największy suchokrates mógł, żeby mógł wygarnąć z tej giwery, nie? Taki koncert życzeń bardzo duży. No i zrobiono pan Uzi, <laughs> pan Uziel zaprojektował tą przecudną maszynę. A ona jest naprawdę genialnie zaprojektowana. Z blach tłoczonych, czyli bardzo niedroga, łatwa w produkcji, łatwa w montażu. Do tego wszystkiego wykorzystał rozwiązania z czeskiej pompiczki. Tak, co to była czeska pompiczka? To był taki pierwowzór Uzi, czyli wszystkie pistolety maszynowe wcześniej zamek cofał się do tyłu, a w pompiczce czeskiej zamek latał do przodu. Co <laughs> zaowocować mogło tym, nie mogło, tylko zaowocowało tym, że gabaryty broni uległy znacznemu zmniejszeniu. Dzięki temu, że zamek nie cofał się do tyłu, tylko leciał do przodu i do tyłu, zmniejszyło się gabaryty broni. Można było zrobić broń lżejszą. Mało tego, to jeszcze dzięki temu, że to wszystko zakrywało wylot łusek, był bardziej odporny na zanieczyszczenia. Same plusy. A do tego pan Uzi był jeszcze do tego geniuszem konstrukcji broni i tak wyważył Uzi, że naprawdę z tej giwery strzela się jedną ręką. Można wygarnąć z jednej ręki. No nie jest to zbyt komfortowe, ale można. Dzięki temu, że broń jest kompaktowa, bardzo lekka, bardzo poręczna, powstała ona w dwóch, jakby to powiedzieć, podstawowych egzemplarzach. Tutaj mamy kolbę składaną, a była jeszcze wersja z kolbą drewnianą. <laughs> Ta z kolbą drewnianą to proszę sobie wyobrazić, że jeszcze miała dodatkowe mocowanie na bagnet, co robiło z tego wszystkiego troszkę dziwaczne. Mniejsza z tym. I później jeszcze podkręcono te Uzi, zrobiło się mini Uzi, a później jeszcze mikro Uzi, już takie kurczę Uzi, takie dla krasnoludków wręcz. Zabezpieczenie, chwyt, znany z Colta 1911, nie? Czyli jak nie trzymasz solidnie tej broni, to ona ci nie wystrzeli. To jest chwyt chwytowy, taki bezpiecznik, bardzo, bardzo przydatny. Wystarczy wypuścić broń z ręki, broń przestaje strzelać. Wygodny. I teraz jest coś takiego, on jeszcze wpadł pierwszy na świecie, wpadł na coś takiego jak ręka szuka ręki, czyli nawet w całkowitych ciemnościach mogłeś wypiąć i wpiąć magazynek, gdyż magazynek został zaprojektowany tutaj, z lewej strony, po to, żeby lewą ręką można go było łatwo wymontować i załadować. I nawet w ciemności całkowitej, ja teraz zamknę oczy, żeby zaprezentować, o, albo się odwrócę, o proszę bardzo. Pierwszy raz mam Uzi w ręku do tego filmu, mogę nie patrząc na broń ją załadować. Taki był cwaniaczek. Piękna giwera, piękna giwera, używana przez wszystkich ochroniarzy, antyterrorystów, terrorystów, partyzantów, chłopców z lasu, przemytników kokainy, a cuda nie widy, no wszędzie, wszędzie. Ta broń do tej pory była wyprodukowana w milionach, w milionach sztuk i do tej pory gdzieś tam krąży po świecie. Widziałem ujęcia, jak z Uzi naparzają się w Ukrainie. <laughs> Tory. Nie w Ukrainie komunistycznej, tylko na Ukrainie. I proszę obejrzeć, ja tutaj zrobię parę zbliżeń, opowiem trochę historii jeszcze i opowiem trochę o technice wykonania i użytkowania tej broni. Jego takie całkowite dopracowanie nastąpiło w roku 1956 i zaczął wtedy on być produkowany seryjnie. A Uzi jest bronią samoczynno, samopowtarzalną, czyli na ogień pojedynczy i ciągły, strzelającą z zamka otwartego, a działa na zasadzie wykorzystania Wykorzystania energii zamka swobodnego, a nakłucie spłonki następuje, gdy zamek znajduje się w końcowej fazie ruchu do przodu. To rozwiązanie pozwala na wykorzystanie efektu tak zwanego wyrzutnika, polegającego na tym, że w końcowej fazie powrotu zamek nie uderza w tylnią ścianę lufy, lecz wyhamowywany jest przez wysuwającą się z komory nabojowej łuskę, a następnie pod wpływem dalszego wzrostu ciśnienia odrzucony w tylnie położenie. Zastosowanie takiego rozwiązania pozwoliło na wydłużenie lufy do 260 mm przy zachowaniu warunków niezawodnego działania i bezpieczeństwa jej użytkowania. Natomiast wydłużenie lufy zwiększyło prędkość początkową pocisku do 700 metrów na sekundę i dlatego ten właśnie Uzi był bronią tak rewelacyjną. Pistolet maszynowy Uzi jest kalibru 9 mm Parabellum. Mam nadzieję, że wszystkim się film spodobał. Dawno nie było o broni i z wielką, ale z naprawdę ogromną przyjemnością mogę Państwu zaprezentować legendarne Uzi. A jeżeli ktoś chce wspierać finansowo kanał Tajemnice Gorzowa, to zapraszam bardzo. Pod każdym filmem jest opis, a w każdym opisie jest link, jak to można uczynić. Zapraszam.